Wita Corgigang i kotka. <laughs> Mamy już piątek. Piątek rano. Chociaż my to nagrywamy w czwartek, ale wy będziecie to oglądać w piątek. Już jestem cały brudny. Zainteresowanie jest niebywałe, bo są marchewki. Ale najpierw jest robota, jak pan zawsze mówi. Wita Pynkorek, Dżerunia, Bobunia i Suczka. Dzisiejszy tytuł filmu nie o psach wcale, tylko o kocim grodzie. Koci gród, ale do tego przejdziemy za chwilę. Tradycyjnie Tipsej, Pynkorek, Bobiczek i Suczka dziękują wszystkim za komentarze, za lajki, za to, że jesteście. Jesteśmy bardzo wdzięczni. Prosimy o więcej, bo pomaga to przebić się filmowi dalej. Myślę, że każdy psiarz lubi oglądać dowolną rasę psów, więc komentarze i lajki pomogą nam przedostać się może do szerszej grupy odbiorców, bo na razie troszkę stoimy w miejscu, ale nie zrażamy się tym w ogóle, bo my to robimy dla przyjemności. Co chciałem na wstępie powiedzieć, że wczoraj do dużej miłości doszło między Bobem i Pinkorem. Leżały u pani i o dziwo nie gryzły się ani nie warczały na siebie, tylko nawet taka lekka zażyłość się wytworzyła między nimi. Co dalej? Byliśmy na budowie, mamy zamontowane okna i rolety. Sylwia podlinkuje tutaj film na ten temat pod spodem. Bardzo nas to cieszy, bo to już jest taka bryła domu widoczna wyraźnie z tymi oknami i też mamy pojęcie, już będąc w środku, jak to wygląda i jaka jest skala wielkości tego stumetrowego domu,
Jesteśmy w środku. W salonie poza stolarką nie widzimy dużych zmian, ale jak jestem przy stolarce, to jeszcze Wam dopowiem. Ten kolor, który mamy stolarki, to jest dąb Winchester. On jest bardziej szlachetny, bym powiedziała, w stosunku do złotego dębu, który przez ostatnie długie lata był dominujący przy wyborze kolorów drewnopodobnych.
który jest parterowy, więc te sto metrów jest całe na dole, a nie tak jak tutaj w Bliźniaku, więc jest to zupełnie i inaczej. Sylwia opowiadała długo. Myślę, że fajny film nam wyszedł. Polecam, bo też jest tam o kosztach takich rolet i okien. Jakby ktoś budował, to, to może sobie po prostu obejrzeć to, może dowie się czegoś ciekawego i jakie są obwarowania w ogóle, ile się czeka na takie okna, bo to nie jest też tak hop siup, że dzisiaj się przyjdzie, a jutro się już ma okna gotowe. Niestety trwa to dość długo, ale szczegóły w filmie. Dlaczego koci gród? Koci gród dlatego, że tam w tym nowym domu zachodzi do nas kilka kotów. Ja tutaj też dodałem młynka, no bo wiadomo, że młynek kiedyś będzie tam mieszkał i jestem pełen obaw właśnie o to, że on tam będzie mieszkał, bo po prostu stary kot, już kiedyś o tym mówiłem, stary kot i nie wiem, jak on tam się, ona się tam zaadoptuje. Mamy tutaj kosa, towarzyszy nam, nie wiem, może z tej drugiej kamery będzie widać, ale chyba też nie. <laughs> Może się zaadoptuje kotka, ale tak jak zachodzą tam te koty, to, to może być ciężko, bo one są już tam oswojone. Drugi kot, ten nasz budowlany, taki, który tam jest, którego się ostatnio śmiałem, że jak się pojawiły okna, to się nie umiał odnaleźć. Nasi sąsiedzi tutaj z przeciwka, Zbyszek i Kasia, bardzo chcą go adoptować i życzymy im sukcesu, bo jest to bardzo fajny kot. Jest tylko jeden problem, że muszą pojechać w najbliższym czasie tam do nas na budowę i pojadą prawdopodobnie w sobotę i po prostu wziąć tego kota i pokazywać go wszystkim, czy on tam jest czyjś, czy on jest jakiś taki bezdomny, czy ktoś się do niego po prostu przyzna, bo jeśli się nikt nie przyzna do niego, no to go za... przygarną, bo już sam się łapie na to, że zaadoptują, bo adoptuje to się dzieci. Przygarną go i będzie miał tutaj na pewno super, bo niedawno im odeszła, nie wiem, czy to był kot, czy kotka, więc mają po prostu lukę i żal na pewno, że kotka stracili, więc życzymy im, żeby sobie wzięli tego, bo jest bardzo sympatyczny ten kotek, który jest na budowie. Nie wiem, czy to jest kot, czy kotka. W każdym razie jest tam. I Zbyszek go dokarmia, więc jest już oswojony całkowicie. Wczoraj jak byliśmy na budowie, to oczywiście też był. I wczoraj jeszcze pojawił się taki trikolor, nie zdołałem go sfilmować, ale miał obróżkę, więc on na pewno jest czyjś. Mignął mi gdzieś tam tylko. No i na koniec wielka niespodzianka, pojawił się taki piękny, po prostu rudy, z taką kitą. Wygląda trochę jak Majkun, tylko taki mały.
No przepiękny jest, też ma obroże, na pewno więc jest czyimś tam kotkiem, ale pierwszy raz go widziałem na naszej budowie, więc Sylwia się śmiała, że po prostu kocie grodzisko, bo te koty tak tam zachodzą wszystkie. A jeszcze najśmieszniejsze było to, że mieliśmy otwarte auto, klapę od tyłu bagażnikową, bo mieliśmy tam różne rzeczy, sadziliśmy wczoraj też drzewka, zasadziłem wczoraj osiem drzew owocowych, wiśnie, gruszki, jabłka. Na razie są wsadzone prowizorycznie, bo nie mamy sadu. Podobno można tak zrobić, można je potem przekopać już w docelowe miejsce, więc tak będziemy robić. Na razie zrobiliśmy im taką prowizoryczną zagrodę, żeby sarny ich nie podgryzały, bo wiemy, że sarenki lubią obgryzać. Sylwia kiedyś opowiadała o bzie, który miał jednego dnia kwiaty, drugiego już nie miał. Więc tak to jest, a jest tam dość blisko lasu, więc zwierzyna na pewno zachodzi. No i ten rudy kot właśnie, którego widzieliście na przebitkach, no jest przepiękny i jest oswojony, bo nie miał żadnego problemu, żeby podejść do mnie, jak go wołałem. Więc jest to bardzo przyjemny kot i naprawdę piękny. Już dawno nie widziałem tak ładnego kota, a koty tam mają dobre warunki do chodzenia i do polowania, bo jest dużo miejsca, duża przestrzeń, szeroko. No ale co miałem powiedzieć o tym aucie? Po prostu znaleźliśmy kocie ślady w samochodzie, więc nie wiem który, czy to rudy, czy to ten, który tam jest cały czas na budowie. Wszedł na pak do nas do tyłu na tylne siedzenia i zaznaczył swoją obecność, więc mogłoby być tak, że po prostu zamklibyśmy klapę i kot by przyjechał z nami tutaj, nawet byśmy się nie zorientowali, żeśmy go zabrali. <laughs> Chyba żeby miauczał w czasie drogi. Ale tak to właśnie jest, że te kocury włażą wszędzie, więc będziemy mieli tam towarzystwo i będzie ciekawie na pewno dla młynka, będzie się musiał troszkę pewnie oswoić i odganiać od tych różnych kocurów, bo terytorium tam jest już troszkę opanowane przez te inne koty, które tam zachodzą. Więc młynek, nie wiem, no jedenaście lat, już będzie miał pewnie dwanaście, zanim się tam przeprowadzimy, więc może być słabo. No ale zobaczymy, nie ma się co martwić niczym na zapas. Ja tutaj już marchewki mam, więc tutaj jest, no proszę, natkę nawet zjedzą, to jest po prostu szczyt. Więc teraz będzie wielkie chrupanie. Kto dostanie największą marchewkę? Największą dostanie chyba Pinkor. Mniejszą trochę, do, suczka dostanie troszkę mniejszą. Tipsejek dostanie taką w sam raz i Bobiczek. I teraz jest wielkie chrupanie. Proszę się przyjrzeć. Chrup, chrup, chrup. Może odepnę mikrofon, będzie więcej słychać.
Tradycyjnie Pinkor oczywiście zjadł wszystko pierwszy. Sikorki też mamy tutaj w karmniczku teraz, latają. W ogóle są takie oswojone, już bezczelne wręcz, że ja tutaj siedzę, a one się w ogóle nie boją, bo one tu przylatują z pobliskich drzew. Więc w ogóle się oswajają się, a jakbym chciał tu przyjść z aparatem, to tak nie przylatują, więc widocznie trzeba dłużej posiedzieć i one się oswoją i będą po prostu z nami tutaj cały czas. I był też pan Kos, albo pani Kosowa. Zjedzone? Zjedzone, Pynkor? Zjedzone. Tipsej mieć tu trawkę nawet. No to co? Jak zjedzone, to będziemy się żegnać. Tipsejek, Bobunia, Pynkor i Suczka. Pa, pa, pa.